Halo, halo, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wygospodarowałam dzisiaj szybciutko czas, żeby nagrać Wam ten filmik. Moi drodzy, teraz mamy zimę, ale już pomału zaczynają pojawiać się różne kolekcje wiosenne i na lato. A my w lato co? My w lato podróżujemy, wakacje, plaża, stroje kąpielowe. Także ja w zeszłym tygodniu byłam na pokazie mody projektantki od strojów kąpielowych Susan Swimwear. Fajne stroje kąpielowe. Pokażę Wam, jak one wyglądały, bo nagrałam dla Was krótkie filmiki i powiem Wam, które mi się podobały. Był taki jeden czy dwa, które mi się bardzo podobały. Nagram też dla Was filmik, jakie stroje kąpielowe do jakiego typu ciała się powinno używać, czy triki. W przyszłym tygodniu będą trzy filmiki odnośnie walentynek. W poniedziałek, w środę i w piątek. I to będą tematy, jak się przygotować, na przykład co zorganizować na przykład na randkę. To jeszcze muszę opracować tytuł. Jak wyglądają, bo w Wenezueli to wygląda całkiem inaczej. W Wenezueli się nie obchodzi tylko Dzień Walentynek albo Dzień Miłości, tylko też się obchodzi 14 luty to jest Dzień Miłości i Przyjaźni. Też o tym opowiem w kolejnym filmiku. I co dla osób takich jak na przykład ja, które są samotne i które z nikim nie spędzają walentynek. Także, kochane, czekajcie na te trzy filmiki w przyszłym tygodniu. No a teraz pokażę Wam króciutko, jak wyglądał ten pokaz mody.
Okej, Francinka była tutaj przed chwilą. Kochani, żegnam się z Wami. Piszcie mi w komentarzach, jeżeli chcecie, żebym Wam coś nagrała odnośnie walentynek. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do widzenia, pa pa. To jakieś mutaśki. Jakieś mutaśki, kochane. To teraz filmiki. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnym. Na razie tyle. Do widzenia. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. <laughs> Pa, pa.